Młode wilki zawsze będą szły przy sobie. Kochankowie, których nawet śmierć nie rozdzieli. Tak myśleli, choć rodzice wciąż mówili: nie jesteście sobie przeznaczeni. Nie jesteście sobie przeznaczeni. Ludzie chcieli ich pouczać, mówili: chłopcze, zwolnij trochę. A on na to: ja nie jestem żadnym chłopcem, odbijał piłkę. Chłopaki są w burdelach, a ja jestem młodym wilkiem. Żadnej pracy, żadnej szkoły, woleli w pociąg wsiąść i jechać tam, gdzie poprowadzą tory. Tygodnie spędzone poza domem, namiot nad jeziorem, spadające gwiazdy nad morzem. I tylko jedno życzenie, by w końcu się uwolnić od kontroli starych, którzy zawsze muszą plany im spierdolić. W końcu ruszyć w drogę, nie spać na peronie, gdy ostatni pociąg odwołają. Jeden przekręt na parkingu był okazją, czarny ścigacz. Uwierzyli, że marzenia właśnie się spełniają. Od 0 do 100%. Wilki muszą być wolne, zwłaszcza gdy są młode. Zwłaszcza gdy są młode. Bądź takim młodym wilkiem, tylko pamiętaj, że życie jest cholernie śliskie. Jeśli jednemu z was coś złego się stanie, drugi da mu wsparcie, miłość, przyjaźń i oddanie. Ty także bądź takim młodym wilkiem, tylko pamiętaj, że życie jest cholernie śliskie. Jeśli jednemu z was coś złego się stanie, drugi da mu wsparcie, miłość, przyjaźń i oddanie. Nie spała całą noc, czekając, kiedy zadzwoni. Musiało coś się stać, przecież tak nigdy nie robił. Gdy telefon się odezwał, była pełna nadziei, choć za chwilę całe życie miało w koszmar się zmienić. To był wyścig, chciał zarobić parę groszy, chciał ją jakoś zaskoczyć, a teraz nie będzie chodził. Dawał z siebie wszystko, ale jednak coś nie wyszło. Rozpieprzył siebie motor i nadzieję na przyszłość. Pod szpitalem stali inni, to najbliższe młode wilki. Skowyt silników oddawał hołd temu, co w wyścigu stracił wolność. On nie umarł jeszcze, chociaż dziś zmarła jego młodość. Myślał, że odejdzie, jednak ona została. Najwierniejsza partnerka z wilczego stada. Nie zawyła w miłości, milczała też w cierpieniu. Młode wilki zawsze razem będą mieć wbrew przeznaczeniu. Ty także bądź takim młodym wilkiem, tylko pamiętaj, że życie jest cholernie śliskie. Jeśli jednemu z was coś złego się stanie, drugi da mu wsparcie, miłość, przyjaźń i oddanie. Ty także bądź takim młodym wilkiem, tylko pamiętaj, że życie jest cholernie śliskie. Jeśli jednemu z was coś złego się stanie, drugi da mu wsparcie, miłość, przyjaźń i oddanie. Ty także bądź takim młodym wilkiem.
Siemanko mobile. Dzisiaj, <clears throat> co my dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy tak, 1 sierpień 2011. Lecimy sobie do Zeebrugge z Francji. Zeebrugge to Belgia, nad morzem. Tam jest miasto portowe dosyć, można by to nazwać. Mamy na DFDS-a zrzucić kontener z alkoholem. Mamy 96% spirytusu. Nie wiem, tam 25-6 tysięcy litrów. Trochę zwolnimy, bo tutaj się te zwężki pierdzielą.
Jesteśmy przed Lille. Dużej trasy nie mamy, bo teraz jeździmy z tą cysterną, to trochę poopowiadam o robocie. Robota wygląda tak. Mamy 2-3 punkty, 4. No i lecimy do portów. Kontener umyć, załadować, rzucić, umyć, załadować, rzucić. Pobrać nowy oczywiście w międzyczasie. Jeździmy pod Foodtransem, czyli tej firmie poprzedniej, co jeździłem z cysternami, tylko po prostu to jest podwykonawca, Belg. No jeździmy z Kanią na manualu, więc można sobie ładnie ćwiczyć zmianę biegów bez sprzęgła. Tak na przyszłość, jak plany dojdą do skutku, to w przyszłym roku wypad do Kanady zrobimy. Tylko trzeba troszeczkę kasy uzbierać. Skania bardzo przyjemna, bo to toplańka, więc duża, duża, duża kabina. Jestem nią miło zaskoczony. Pierwszy tydzień jeździliśmy Skanią z noskiem. Europejska wersja, ale nosek taki do przodu, silnik był, nie siedział się na silniku, tylko silnik przed tobą. V8, 480 koni. Ponad 10 lat już auto miało, ale szło. <clears throat> Skrzynia nie do końca przystosowana do tego, żeby jeździć bez sprzęgła, na zmianę bez sprzęgła prowadzić. W tej nowszej ta jest dwuletnia. Nie ma żadnego problemu z tym. Czasami gdzieś tam jak się źle złoży, to tam gdzieś tam zgrzytnie lekko, ale to jest bez większych problemów. Wozimy żarcie, czasami pod ADR-ami, tak jak dzisiaj, czyli ten alkohol. Gościu tak w miarę sensownie mi się wydaje, że płaci, bo wychodzi koło 500 do 6, no tam 1700 zarobił euro za tydzień. Za tydzień. Płaci na godziny po prostu, tak jak Belgowie mają faktycznie płacone, więc nie jakieś diety po 40 euro za dobę. No minus, że powiedzmy sobotę, niedzielę jak się stoi, no to nie płaci. Ale jak sobotę się jeździ, no to normalnie ekstra kasa wpada, bo to 150% chyba wtedy jest za przepracowaną sobotę. <clears throat> W piątek, dzisiaj poniedziałek jest, w piątek jechaliśmy, to była masakra. A mianowicie Moment, tutaj wjazd był, to jak oni się włączają, trzeba uważać. Jechałem od Lille w kierunku właśnie Paryża. No i widziałem wypadek, tak w odległości 100 metrów. I to na autostradzie naprawdę, naprawdę robi wrażenie, bo to nie, powiedzmy, przeważnie to się widzi skutki, rzadko widzi się sam wypadek faktycznie, jak coś się dzieje. Gościu osobówką schował się pod pierwszą ośkę naczepy gościa, czyli pod ciężarówkę. Zaczęło nim obracać, jak ze środkowego pasa przyrąbał w te tutaj betonowe, co są po lewej stronie, jakby takie te barierki. Odbił się, poobracał się kilka razy, stanął na środkowym z powrotem. No auto było ze wszystkich stron poszarpane. Tam prędkości jakiejś ogromnej nie mieli, bo to tam był wyjazd dopiero na autostradę. Ale no, nie wiadomo, nie do końca zauważyłem, czy to wina ciężarówki, czy osobówki była. Czy ten na prawym pasie jechał ciężarówką i po prostu coś mu wyskoczyło i na lewy zjechał, czego nie zauważył i szarpnął w lewo, żeby odbić. No ale no, kurzu, dymu, chwila, moment, wszystko stoi. Gościowi się nic nie stało, bo wysiadł, no ale no, takie przeżycia się pamięta po prostu. Dzisiaj mamy tak, załadowaliśmy w tym Mensil. To jest w połowie drogi między Lille a Paryżem. Załadowaliśmy ten alkohol. Lecimy zrzucić kontener, pobrać nowy, umyć na to samo miejsce, co dzisiaj rano myliśmy. Jutro rano znowu ładujemy alkohol. Znowu do Zeebrugge na Koperfleta zrzucić. Czyli powiedzmy tak, praca czasami jest monotonna, bo 2-3 kontenery dziennie się ładuje, jak są krótsze trasy, w tych samych punktach, te same myjki, te same drogi. Nie robi się za dużo kilometrów, ale ma to swoje plusy, bo nie siedzi się w tym aucie po 8-9 godzin non stop i tylko tam macha wajchą i kierownicą w prawo, w lewo. Jest trochę do takiej pracy poza autem, fizycznej też. No bo trzeba kontenery zapiąć, odpiąć, papiery pozałatwiać, umyć go, zamknąć, zaplombować, pojechać załadować, znowu zaplombować, zrzucić papiery, powypełnić. No jest takiej trochę roboty poza jazdą. No ale w sumie nawet dobrze. 2 tygodnie teraz mi tak uciekło, w sumie nawet nie wiem gdzie. W piątek myślałem, że jest ten środa. Jak gadałem z kierowcą, to po prostu, no ja bym pytam się, a gdzie jutro jedziesz? No jutro sobota. Jak sobota? No jak sobota? Jutro środa. Nie, sobota.
Więc naprawdę jak jest dużo roboty, to to szybko leci. A jak tak na przykład są takie trasy dłuższe, jak na przykład gdzieś tam się latało z Warszawy czy z Wrocławia, gdzieś do Hiszpanii, do Barcelony, to się jedzie, jedzie, jedzie i tylko jedzie, nie? A tutaj no są plusy, są minusy. Na początku te długie trasy są fajne, z czasem nie do końca. Tutaj opuścimy. Mamy największy kontener z możliwych, a towaru spokojnie by się zmieściło w ten najmniejszy, więc przy hamowaniach, przy przyspieszaniach wali jak krucafiks. Dobra, skończyło się. Tu już jest Lille. Wjeżdżamy na prawo w kierunku Brukseli, bo tam jest taki jakby objazd. A w lewo, żeby przez Lille się przejechać, to jest zabronione. Gent. Lille ma taką jakby obwodnicę. Nawigacja prowadzi wprawdzie przez centrum miasta, ale tam są tak zwane te fotoradary. I jak tylko widzą nie na prędkość, tylko widzą gabary, czyli duże auto, od razu robią zdjęcie. A tym bardziej jak my dzisiaj jeździmy na blachach belgijskich, to po prostu oni są to w stanie sprawdzić, bo na polskich blachach to ja mam to w dupie, bo i tak tam jak mnie nie zatrzymają w tym momencie, że jadę gdzieś tam do rozładunku, do załadunku, to mi nic nie zrobią. A na belgijskich, holenderskich jak zrobią zdjęcie, to oni będą w stanie sobie sprawdzić po CMR-kach, nawet jaka kontrola, jak się uprą przyjdzie i będzie później do płacenia. Więc tak samo jak jeżdżę tutaj po Belgii, Holandii, Francji na tych belgijskich blachach, to trzeba pamiętać o przekroczeniach prędkości i takie pierdółki, pierdółki. To jest taki przykład właśnie, jak się ładnie Francuzi włączają czasami pod sam nos. Oni dobrze jeżdżą, bo jeżdżą płynnie, ale niestety czasami ta płynność jest związana z tym, że się popełnia błędy. No i za to mówię, miałem widoki tego ostatniego wypadku, miałem widoki na to w ostatni wypadek, co tutaj się pod Lille zdarzył. To było przed tym zjazdem, jak pojechaliśmy na dwa pasy w prawo, to z drugiej strony właśnie ja się włączałem z góry, zjeżdżałem z wiaduktu i 100 metrów za wiaduktem, 100 metrów przede mną była kraksa.
Przy okazji się miałem internet, bo tam w Ham na myjce jest internet za darmo, więc sobie można spokojnie tam poprzeglądać. Odwiedziłem blog Rafała, czyli Nalibaba naszego. No i tak widziałem sobie, zrobił wakacyjną trasę przez Norwegię, Szwecję, Finlandię i Estonię, Łotwę, Litwę. <laughs> Ja muszę przyznać, że on ma podobne pomysły jak ja, albo ja mam podobne jak on, tylko no, u mnie jeszcze z realizacją nie do końca wychodzi, ale to też mam taki plan po prostu na wakacyjny wypad właśnie, żeby wziąć auto, pojechać do Szwecji przez Norwegię na Finlandię i sobie wrócić tak w ciągu 2 do 3 tygodni. Też nie jakoś tam wydatków nie robić na siłę, więc takie spanie tam gdzie się da, jak jest ciepło, no to w namiocie, jak nie, no to gdzieś tam może wynająć jakiś pokój na noc. Ale tak właśnie bardziej turystycznie i na żywioł, niżeli jakąś taką wycieczkę konkretną.
Piszę do ciebie z nieba. Mam nadzieję, że to przeczytasz. Gdybym mógł zatrzymać wszystko, co przemija, wybrałbym nieśmiertelność, bo nasza miłość przetrwa całą wieczność. Ja myślałem, że jestem nieśmiertelny, zapomniałem, że przecież jestem wam potrzebny, łatwo odejść. Bez podania ręki nie zostawić tych,
Opis Skanii w środku zrobię na osobnym filmiku.
żalu znieść.
Teraz mam trochę rozwalonych papierów, jakiś tam chleb kupowałem też, kogo rzuciłem na leżankę, więc mam trochę syfu.
Śmieszność się widzę dla ciebie.
Więc tego nie będę wam pokazywał, ale jest tutaj w miarę przyjemnie.
Tylko ciebie od lat. Posiadamy. Ten świat taki, jaki jest zapisany.
No i to jest Transix, czyli tak zwana black box, jak to ja tam rozmawiam z Tomem, tym moim szefem,
Dostałem życie.
czyli satelita do komunikacji.
Gdybym mógł zatrzymać wszystko, co przemija, wybrałbym nieśmiertelność, bo nasza miłość przetrwa całą wieczność. Chciałbym, żebyś sobie wszystko ułożyła, ale nie wiem, czy byś potrafiła, będziesz czekać. Jesteś taka jak ja, nie chcę szukać kogoś, kto wypełni twój świat, żyjesz wspomnieniami. Żyjesz tym, co było, żyjesz tym, co niestety już się zakończyło. Choć mieliśmy czasem gorsze dni. Mam nadzieję, że wierzysz w moją miłość. Powiedz mi, gdy myślisz.
Dobra, pozdrawiam. No jak mówiłem, 1 sierpień 2011, Cichy Wilk over out.